Witam serdecznie i zapraszam na kolejny film z serii Biznesowe wizualizacje w Excelu. W tym filmie opowiem, jak utworzyć histogram porównawczy. Aby porównanie dwóch serii było czytelne, warto zastąpić zwykły wykres kolumnowy lub słupkowy, taki jaki w tej chwili widać na ekranie, histogramem porównawczym. Dzięki ustawieniu odpowiadających sobie punktów obu serii na tym samym poziomie uzyskuje się o wiele bardziej przejrzystą wizualizację. Aby możliwe było wykonanie histogramu porównawczego, jedna z serii musi mieć ujemne wartości. Pokażę teraz, jak szybko osiągnąć taki efekt, czyli przemnożyć wiele wartości przez inną, w tym przypadku równą -1. W tym celu do dowolnej komórki arkusza wprowadzamy wartość, przez którą będziemy mnożyć inne wartości. W komórce G1 wprowadzam zatem wartość -1. Następnie przy zaznaczonej komórce kopiuję ją do schowka kombinacją Ctrl-C. Potem zaznaczam serię, która ma być przemnożona przez tę wartość, a więc zakres B3, B9. Potem klikam zaznaczenie prawym klawiszem myszy i z menu podręcznego wybieram opcję Wklej specjalnie. W oknie dialogowym zaznaczam opcję Przemnóż w grupie Operacja i klikam OK. W efekcie zaznaczone przed chwilą wartości zostaną przemnożone przez -1. W ten sposób dodatnią serię przekształcamy w serię ujemną. W wyniku tej operacji nieco popsuły się formaty w zaznaczonym zakresie, a zatem przywracam format procentowy. Brak krawędzi w komórkach na razie nie jest ważny, zajmiemy się tym później. Teraz przystępujemy do wykonania wykresu. A zatem zaznaczam w arkuszu zakres A2, C9 i za pomocą karty wstawianie wstawiam do arkusza wykres słupkowy skumulowany. Na początek wprowadzam tytuł wykresu i formatuję go. Jak widzicie, dzięki temu, że jedna seria jest ujemna, a druga dodatnia, zostały one rozłożone po obu stronach pionowej osi kategorii. Jednakże opis na osi wartości jest w tej chwili nieco mylący, ponieważ po lewej stronie mamy ujemne wartości procentowe. W związku z tym należy przeformatować oś wartości i użyć tutaj niestandardowego formatu liczbowego. W tym celu dwukrotnym kliknięciem osi wyświetlam panel formatujący, a następnie w opcjach osi rozwijam menu liczby i wprowadzam nowy zapis formatu do pola kod formatu.
Każdy format liczbowy składa się z trzech sekcji oddzielonych od siebie średnikiem. Pierwsza sekcja opisuje wygląd liczb dodatnich, druga ujemnych, a trzecia zer. Jeżeli do wszystkich sekcji wpiszemy format w postaci 0%, to wszystkie liczby, zarówno ujemne, jak i dodatnie oraz 0, będą miały jednakowy wygląd, czyli w naszym przypadku postać wartości dodatniej. Po wprowadzeniu nowego kodu formatu należy kliknąć przycisk Dodaj. Wówczas format liczbowy zostanie zastosowany do osi wartości. Teraz zajmiemy się osią kategorii. Po jej zaznaczeniu na wykresie w opcjach osi rozwijam menu etykiety i ustawiam położenie etykiety nisko. Z tą chwilą opisy osi zostaną przesunięte maksymalnie w lewą stronę, mimo że oś pozostanie w tym samym miejscu, w którym była. Następnie po zaznaczeniu jednej z serii zmieniam szerokość odstępu na 0%. Wartość opcji nakładanie serii powinna wynosić 100%. W efekcie słupki na wykresie staną się szerokie i będą przylegały jeden do drugiego. Aby jednak wizualizacja była bardziej czytelna, koniecznie trzeba wprowadzić obramowanie słupków serii. Po usunięciu niepotrzebnej legendy zabieram się za formatowanie serii. Serię mężczyźni wypełniam gradientem w kolorystyce niebieskiej, a następnie wybieram linię gradientową w jasnym kolorze. Na podobnej zasadzie formatuję serię kobiety. Wypełnienie również wybieram gradientowe, ale w kolorze różowym. Podobnie jak poprzednio, dobieram również obramowanie gradientowe. Na koniec formatuję czcionkę na osi pionowej i maluję ten format do osi wartości. Ponieważ wcześniej usunęłam legendę, muszę jakoś opisać serię na wykresie. Wykorzystam do tego celu pola tekstowe. A zatem za pomocą karty Wstawianie, menu Ilustracje i podmenu Kształty wybieram narzędzie pole tekstowe i rysuję je wewnątrz obszaru wykresu, a następnie wypełniam odpowiednim tekstem. Po zaznaczeniu pola tekstowego kliknięciem w jego ramkę formatuję czcionkę w polu tekstowym A następnie w panelu formatującym wybieram takie samo wypełnienie pola tekstowego, jakie obowiązuje w serii. Po zduplikowaniu gotowego pola tekstowego przesuwam je na prawo, zmieniam tekst i nieco format, tak aby pasował do drugiej serii. Tym samym nasz histogram porównawczy jest już gotowy. Teraz obowiązkowy test. A zatem zmieniam wartości w seriach mężczyźni i kobiety. Oczywiście w ten sposób, aby suma kontrolna zawsze wynosiła 100%. I sprawdzam, czy wykres reaguje prawidłowo. Z testu wynika, że gdyby w grupie wiekowej
Powyżej 70 lat
pojawiły się duże wartości procentowe, to słupki mogłyby zasłonić opisy serii. A zatem zmniejszam nieco obszar kreślenia, tak aby pola tekstowe z opisami znalazły się nad wykresem. No i jeszcze jedna mała kosmetyczna zmiana. Aby łatwiej przypisać odpowiednie słupki serii do konkretnej grupy wiekowej, przydadzą się poziome linie siatki.
A zatem po kliknięciu osi kategorii prawym klawiszem myszy
wybieram z menu podręcznego opcję Dodaj główne linie siatki. Teraz można już uznać, że wykres jest gotowy. Jeszcze tylko na koniec przywracam w arkuszu widoczność krawędzi komórek w zakresie B3, B9. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że taka propozycja wykresu okaże się dla Was przydatna. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych wykresów, zapraszam na następne filmy.